A dzisiaj poznasz dwie nowe taktyki do F C dwadzieścia sześć, idealne być może na FUT Champions pięć cztery jeden oraz cztery jeden dwa jeden dwa wąsko. Ale zanim przejdziemy do taktyk, byczki, to pamiętajcie, że tylko do poniedziałku, jeszcze zostały trzy dni dosłownie, do poniedziałku do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć możecie dołączyć do największego kursu w F C dwadzieścia sześć Akademii Liska. I jeśli chcecie zacząć wygrywać po prostu w F C dwadzieścia sześć, to po prostu kliknijcie pierwszy link w opisie, przejdziecie tutaj na stronę, możecie kliknąć sobie dołączam do kursu i wtedy macie bam, klikacie dołączam do kursu, za jedyne sto dziewięćdziesiąt siedem ziko możecie dołączyć do, e, całej platformy Akademii Liska. Co w cenie, e, tej cenie dostajecie? Po pierwsze, kurs do F C dwadzieścia sześć, czyli najważniejszy kurs. Natomiast także dostajecie kurs dotyczący mentalności i uważam, że mimo, że to jest drugi kurs, to on jest ważniejszy od F C dwadzieścia sześć, dlatego też zaczynamy cały proces od tego kursu do mentalu. Potem dostajecie bonusy z wicemistrzem świata Damianem Dejmi Augustyniakiem. Jak sobie wejdziecie tutaj na stronę, to możecie to zobaczyć, że będziecie mogli obejrzeć lekcje bonusowe właśnie z Damianem. Następnie dostajecie dostęp do zamkniętej społeczności i ta zamknięta społeczność to jest coś genialnego i w tym momencie na przykład pokażę wam, jak to się prezentuje i hopsa, możecie sobie tutaj wejść i widzicie w tym momencie, jak to się prezentuje. Eee, Aktywność jest naprawdę potworna i z tej aktywności jestem naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dumny, bo zobaczcie, ile tutaj rzeczy się dzieje, ile tutaj chłopaków się już cieszy z nowych bilansów, ile tutaj chłopaków awansuje do kolejnych wyższych lig i naprawdę, no, dzieją się mocne rzeczy. Jak tutaj zjedziemy sobie niżej, no to widzicie, że na Discordzie jest już ponad dwieście osób. Łącznie, jeśli chodzi o Akademię, na ten moment przy-, przebiliśmy liczbę dwustu pięćdziesięciu kursantów już w F C dwadzieścia sześć. Łącznie w Akademii Liska gdzieś tych kursantów jest ponad tysiąc pięćset, którzy dołączyło po prostu do Akademii Liska. Więc naprawdę jest fajnie, dostajecie dostęp na miesiąc w tej cenie do Discorda, następnie dostajecie też bezpłatne aktualizacje i jeśli coś się pozmienia w F C dwadzieścia sześć, no i także bezpłatne treningi na żywo, tylko i wyłącznie dla Akademii, są to dwa treningi minimum i pierwszy już odbędzie się we wtorek. We wtorek zaraz po zakończeniu sprzedaży kursu Akademii Liska. I najważniejsza rzecz jest także taka, że teraz będą dwa ostatnie odcinki Akademii Liska tutaj na kanale YouTube'owym i bardzo chciałem wam podziękować w ogóle za to, że tak aktywnie uczestniczyliście, można powiedzieć, w rozpoczęciu sezonu Akademii Liska, ale teraz od poniedziałku już będę chciał się, e, skupić w pełni, w stu procentach właśnie na kursantach, na osobach, które dołączyły do kursu Akademii Liska. Po prostu zaufali mi, dołączając do kursu Akademii Liska, więc ja chcę się odwdzięczyć takim stuprocentowym fokusem właśnie dla tych osób, żeby po prostu jak najwięcej wynieśli z kursu Akademii Liska i żeby wbili swoje wymarzone, elitarne, czy też pierwsze ligowe rangi w Rivalsach, czy to w FUT Champions. Więc byczku, jeśli to brzmi ciekawie i chciałbyś zacząć wygrywać w F C dwadzieścia sześć, to kliknij sobie pierwszy link pod tym filmem. Materiał promocyjny Akademii Liska został zakończony i teraz już przenosimy się do F C dwadzieścia sześć. Możecie dać znać w komentarzu, jaki bilans macie aktualnie w FUT Championsach albo w jakiej lidze jesteście w Rivalsach. E, natomiast taka ciekawostka, że jeszcze są kody promocyjne właśnie na Lebulla. E, jeśli chodzi o rejestrację się z kodem LISEKHD i wpłacenie minimum pięćdziesiąt złotych, możecie dostać tą, tą, tą kartę podarunkową na multivoucher kropka p l za stówę, e, jak tam wykonacie kilka, kilka zadań. E, macie wszystkie informacje o tym konkursie w opisie, bo naprawdę jest grubo, a teraz już naprawdę <laughs> przechodzimy do tej taktyki. Pierwsza taktyka, formacja cztery cztery jeden jeden, to jest moja taktyka, ale, ale w sensie, którą gram, bo te taktyki cztery pięć jeden i cztery, pięć cztery jeden i cztery jeden dwa jeden dwa wąsko to są takie testowe troszeczkę taktyki. Ja nimi nie będę grał w FUT Championsach i nie, ben-, nie gram na, na, na teraz w Rivalsach, więc chciałem po prostu wam rzucić coś nowego, bo wiem, że lubicie po prostu sobie testować jakieś nowe y, szponcenia. O, zapisało się. Dobra, cztery jeden dwa jeden dwa wąsko. Jak chcecie sobie, to możecie skopiować. Ja tego nie chcę przepisywać. Powiem szczerze, nie chce mi się tego przepisywać, więc jak ktoś przepisze w komentarzu, to let's fucking go. To let's go, zachęcam. I teraz tak, cztery jeden dwa jeden dwa wąsko, styl konstruowania akcji kontry, świetnie, e, to będzie oddawało, tak wiecie, że kiedy odbierzecie piłkę, e, na linii na przykład dwudziestego metra na własnej połowie, no to taka konterka pójdzie dzięki właśnie temu stylowi. Jeśli chodzi o obronę, no to średnia wysokość sześćdziesiąt, e, choć dobra, możemy zmienić na pięćdziesiąt dziewięć, ale możemy zmienić też na sześćdziesiąt. Ja ogólnie gram na sześćdziesiątce <laughs> i choć wiadomo, że sześćdziesiąt, em, może, no to jest taka specyficzna liczba, no bo jak mamy sześćdziesiąt jeden, to już nam zawodnicy robią taką delikatną pułapkę offside'ową, więc lepiej, lepiej moim zdaniem mieć poniżej sześćdziesięciu jeden. Maszyna losująca wylosowała sześćdziesiąt. E, jeśli chodzi o rolę bramkarza, wybiegający, jeśli chodzi o bocznych obrońców, boczny obrońca, obrona, tutaj niezmiennie można by rzec. Dla mnie jest to niesamowicie istotne, żeby ta linia defensywy była bardzo, bardzo stabilna, e, bo no, jeśli chcemy korzystać z metody walca, to tak naprawdę tutaj nie ma innej opcji. Caicedo, defensywny pomocnik, obrona. I teraz bardzo ważne, box to box, zrównoważony środkowi pomocnicy. To jest niesamowicie istotne, żeby te śpeki byli, były właśnie na zrównoważonym takim box to boxie. Naprawdę to jest ważne. E, jeśli chodzi o S P O, czyli ten trzeci, można powiedzieć, taki napastnik, trzeci człon, e, takiej trzy trójgłowej hydry, czyli Marmoush u mnie, cofnięty napastnik, ofensywa i prawdopodobnie ten Marmoush, nie no, będzie w składzie, Be-, be-, będzie w wyjściowej szesnastce, w sensie na pewno będzie na ławce, ale to, o, zapomniałem wam tego to z-, zalikować, można by rzec troszeczkę, ale dzisiaj o godzinie osiemnastej wjedzie odcinek na kanał YouTube'owy, który właśnie oglądacie, czyli mój LisekHD, gdzie trafiłem po prostu coś Obłędnego. Naprawdę. Obłęd, obłęd, obłęd i jeszcze raz obłęd. Chiesa, wysunięty napastnik, ofensywa. No i tyle. I to jest, y, może być jeden z ostatnich odcinków, w sensie ostatni odcinek tym składem, bo troszkę się pozmienia, więc naprawdę no osiemnasta zero zero warto wbić. I teraz pięć cztery jeden, też jest tutaj kod, możecie sobie go przepisać. Możecie go wrzucić gdzieś tam w komentarzyku, why not, why not, nie pogniewam się. pięć cztery jeden płasko, styl konstruowania akcji, krótkie podanie, obrona znowu sześćdziesiąt legendarna i role na boisku. Wybiegający golkiper, boczny obrońca i tutaj troszeczkę się zmienia, bo mamy tak, trzech obrońców na obrony, obroni, obronie, nic nie zmieniamy. Boczny obrońca zrównoważony i boczny obrońca drugi też zrównoważony. Dzięki temu, że mamy tych trzech S P ków, no to ta linia defensywna już jest bardzo stabilna. Jeśli mamy tych box to box zrównoważonych na S P kach, to oni też będą nam pomagali łączyć środek pomocy z linią defensywną, albo bardziej odwrotnie, z linią defensywną z, ze środkiem pomocy. Więc tych bocznych obrońców my możemy sobie podłączać. Po prostu. Szczególnie jak macie takiego wariata jak Frimpong albo Mendiego. E, Chiesa Kudus, skrzydłowy, zrównoważony. Po prostu. No niech sobie też będą zrównoważeni i żeby też ewentualnie pomagali środku pola, bo jeśli tutaj byśmy dali na przykład, e, skrzydłowego, e, ale byśmy dali na ofensywie, no to byłaby bardzo duża szansa, że zrobilibyśmy ten sam błąd, który ja popełniłem w formacji cztery cztery dwa w tej taktyce, którą wam na samym początku F C dwadzieścia sześć pokazywałem. Można ewentualnie sobie też tutaj przetestować schodzącego napastnika i to być może będzie nawet chodziło jeszcze lepiej. No ale warto to potestować, natomiast w mojej ocenie, choć pamiętajcie, ja jestem zwykłym takim, e, szarym youtuberkiem, który coś tam sobie nagrywa, więc mogę się mylić <laughs> i może, może ta być, ta formacja i taktyka może być w ogóle do wyrzucenia do kosza. Może tak być, może tak być. Nie biorę za nią odpowiedzialności, jak przy tych wszystkich materiałach, że to nie jest, to nie jest porada, e, treningowa F C dwadzieścia sześć, żeby była jasność. Natomiast no myślę, że schodzący napastnik może mieć tutaj więcej sensu, na pewno dałbym tutaj zrównoważony i tyle. No i Marmoush, wysunięty napastnik, ofensywa. Why not? Niech sobie będzie wysuniętym napastnikiem i niech po prostu daje radę i niech śmiga ile, ile, ile wlezie. Moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle, aż fokus z tego kap-, z tego aparatu, e, troszeczkę się, e, wylogował. Natomiast to są uroki Lumixa, e, Panasonica. Natomiast pamiętajcie, że tylko do poniedziałku możecie dołączyć do kursu Akademii Liska. Jak chcecie zacząć wygrywać w F C dwadzieścia sześć, to możecie dołączyć, a możecie też nie dołączyć, no bo w sumie kto, kto wam coś zrobi? No nic wam nic nie zrobi, po prostu nie dołączycie i też będzie, też będzie okej. Nic się nie zmieni. Rano wstaniemy, pójdziemy na śniadanko i też będziemy się fajnie bawić. Więc to by było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Dzięki wielkie, widzimy się dzisiaj jeszcze na wyjątkowym drugim odcinku, więc Lisandro Lopez się rozkręca, bo tak naprawdę od początku F C dwadzieścia sześć mamy codzienne odcinki, więc, y, no jest, jest crazy, jest crazy, ale potem od poniedziałku już fokus na pełny na Akademii Liska, żeby, żeby było wszystko sika la fond. Do zobaczenia dzisiaj na odcinku i potem na streamie. Pa, pa!